Hej! Zapraszam na wymiankę. Chciałabym się wymienić. Jeszcze nie wiem z kim. W każdym razie pokażę kilka rzeczy, za które mogę się wymienić i miejmy nadzieję, że będzie dużo chętnych, bo no, bo miejmy nadzieję, że jest fajnie. Dobra, nie dam tylu patyczków Fimo, tylko chciałabym dać, nie wiem, czy widać wisienki tutaj, tak z kilka plasterków, no nie wiem, i arbuza też kilka plasterków, ale też nie dużo, żebyście nie liczyli na jakąś dużą ilość. Takiej, nie wiem, 50 centymetrów, taki kolorowy, nie pamiętam, jak to się nazywa. Dobra, sznurek kolorowy. I teraz taka kolorowa nitka. Jej też tak, no nawet nie jest, z 10 centymetrów, 20. Podłużne koraliki. Z 10 sztuk. Ja to teraz tak mówię, tak mniej więcej. Taki to jest z kapslu od piwa. Takie serduszko i jest modelina. To jest co prawda niewypieczone, ale to się bardzo dobrze trzyma. Tutaj takie koraliki. O, różowo-białe kury. 6 sztuk ich bym dała. One są takiego kształtu, kurde, akurat musiałam wziąć biały. Takie są te mniejsze. Ja pierdzielę, nic nie widać. No nie wiem, ciężko jest zobaczyć. W każdym razie one wyglądają takie kształt kryształków, no nie wiem, no. I jeszcze pół woreczka takiego małego, znaczy 1/3 woreczka takiego małego, takich pomieszanych małych koralików. I to chyba by... Aha, jeszcze no, kilka patyczków takich do lodów. I dodam jeszcze 2 gratisy. No, więc mam nadzieję, że będą chętni. Aha, i myślę, że to można tak uznać jako... Bo często dajecie takie rzeczy, że ktoś zrobił coś z modeliny. I myślę, że ten kapsel można uznać, ale jeszcze coś zrobię na pewno. Zależy, z kim się wymienię, to napiszę jego login i tyle. To dobra, pa!